Witamy Państwa na wystawie Umarł król, 650. rocznica śmierci Kazimierza Wielkiego. Jednymi z najcenniejszych obiektów na wystawie są fundacje kościelne Kazimierza Wielkiego, wśród których wyróżnia się relikwiarz świętego Zygmunta z katedry w Płocku. Relikwiarz ten powstał jako obietnica odnowy katedry płockiej, a ta obietnica została podjęta w momencie, kiedy Kazimierz Wielki był ciężko chory. Oprócz relikwiarza świętego Zygmunta mamy też drugi relikwiarz, niestety bez relikwii. Jest to relikwiarz świętej Marii Magdaleny, na którym widzimy piękny herb Królestwa Polskiego. Mamy też na wystawie przepiękne kielichy. Jeden z nich był fundowany dla kościoła cystersów w Lądzie, a drugi dla kościoła pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny i świętego Wojciecha w Trzemesznie. Ta jedna z najstarszych rzeźb w Polsce pochodzi z kolegiaty w Wiślicy. Uważa się, że jest to najstarsza rzeźba świecka w ogóle w Polsce, która przedstawia właśnie Kazimierza Wielkiego. Obok niej znajduje się kopia korony z Sandomierza, znalezionej na początku XX wieku. Ta korona jest przechowywana w skarbcu katedralnym na Wawelu.
Kazimierz Wielki dokonał także reformy wojskowej w państwie polskim. Z czasów ostatniego Piasta niestety pozostało bardzo niewiele militariów w polskich zbiorach muzealnych. Na całe szczęście Zamek Królewski zgromadził kilka bardzo pięknych egzemplarzy na naszej wystawie. Tutaj mamy dwa egzemplarze mieczy tak zwanych bastardowych, czyli jednoręczne głownie otrzymały przedłużone rękojeści, dzięki czemu mieczem można było władać jednorącz, a także wspomagać uderzenia i obrony, dokładając drugą rękę. W kolejnej gablocie mamy egzemplarz miecza długiego oraz dwa puginały bojowe. Miecz długi to miecz, który nazywany jest w literaturze mieczem półtoraręcznym, zaś puginały bojowe służyły rycerzowi jako broń przyboczna, którą można było dokonać aktu łaski, dobijając śmiertelnie rannego przeciwnika, ale także służyły jako narzędzie, którym można było uciąć kawałek rzemienia.
Na wystawie Umarł król zgromadziliśmy kilka bardzo cennych rękopisów. Pierwszy z nich znajduje się w tej gablocie. Jest to Ewangeliarz Przemyski z XIV wieku, sporządzony językiem staroruskim w cyrylicy, bogato zdobiony, złocony. Symbolizuje on bardzo ważny kierunek polityczny Kazimierza Wielkiego, jakim było przyłączenie do Polski Rusi Czerwonej.
Kolejna księga, którą tu prezentujemy, jest to najstarszy znany obecnie spis praw, które zostały uchwalone w czasach Kazimierza Wielkiego pod nazwą Statutów Wielkopolskich i Statutów Małopolskich. Dzieło wręcz monumentalne, ponieważ Kazimierz był właściwie twórcą polskiego prawodawstwa i prawo, które uchwalono za jego czasów w XIV wieku, obowiązywało niemalże do końca istnienia Rzeczypospolitej w wieku XVIII. Tu prezentujemy dokument, który może nie jest aż tak bardzo istotny, jeżeli chodzi o treść, ale jest świadectwem wysokiego kunsztu, jeżeli chodzi o pracę kancelarii. Jest świetnie zachowany, a największe wrażenie robi pieczęć.
W związku ze zbliżającą się 500. rocznicą śmierci króla Kazimierza Wielkiego podjęto decyzję o renowacji jego nagrobka znajdującego się w katedrze wawelskiej, który w tym czasie był w złym stanie technicznym. W gronie osób biorących udział w otwarciu nagrobka Kazimierza Wielkiego był obecny Jan Matejko, który sporządził dokumentację rysunkową wnętrza grobowca. Dzięki przepięknym rysunkom Jana Matejki możemy zobaczyć, jak wyglądał stan zachowania szczątków króla Kazimierza Wielkiego, a także jak wyglądały regalia, w których król został pochowany. Przede wszystkim berło wykonane ze srebra, a następnie pozłocone oraz, co najważniejsze, sama korona grobowa Kazimierza Wielkiego wykonana z miedzi i ostrogi, symbol władzy królewskiej, stanu rycerskiego, które również były wykonane z miedzi. Oba te przedmioty zostały pozłocone. Szanowni Państwo, jesteśmy niezmiernie wdzięczni, że zechcieli Państwo wziąć udział w zwiedzaniu online wystawy Umarł król, 650. rocznica śmierci Kazimierza Wielkiego. Mamy jednak nadzieję, że sytuacja pandemiczna pozwoli, by mogli Państwo przyjść do Zamku Królewskiego w Warszawie i osobiście zobaczyć najcenniejsze dzieła sztuki związane z ostatnim Piastem na polskim tronie.